Bliższy był mi TDF w tamtym czasie, nie? Niż Molesta.
Ale TDF czy z kolei właśnie tak, no bo tutaj też
Bo on też trochę już wyprzedził czasy.
Czy co?
pytanie, czy sam TD jako solowo TD, czy bardziej warszawski deszcz, jak to, nie wiem jak to w ogóle na Śląsku było, bo...
Warszawski... Ja jestem 9-3 rocznik, więc warszawski deszcz mnie nie nakapał na mnie, nie?
Okej. Chyba że późniejszy, no bo później były.
Późniejszy tak, ale to też, to był moment, w którym ja nie wracałem za bardzo do przodu. Ja potem, wiecie, był okres Viva Polska, MTV Polska i leciało wielkie yo i było no rozjebane, nie?
Się chłonęło, tak.
I jakby SND Milfo, no to tam to było mi to bliższe wtedy, bardziej luźne podejście niż to ciężkie, kurde, ciężkie warszawskie życie, no.
Mhm.
Nie bez powodu zresztą TD do dziś tak bardzo kocha Śląsk, wiesz, i jakby też jest to bardzo, że tak powiem...
No bo u nas fajnie jest, no.
Jacek by to samo powiedział, no nie bez powodu to u was grał swój koncert
<laughs>
W sumie, nie?
jubileuszowy.
20.
Owszem, owszem.
Cholera jasna lecie.
I zawsze, że tak powiem, bardzo tutaj mocno, wiesz, opowiada o tym, jak ten Śląsk był. W tamtych czasach Katowice były ważne, nie?
No zawsze to było akurat... No i właśnie, idąc dalej, to też się stąd bierze, bo przecież jak słuchałem tego Abradaba, to też tam był TD i automatycznie to mi się wszystko, wiecie, na początku internetu, torrentów i tak dalej, no to skądś, tak, no
Krosowało się.
Tak jest.
sam tego szukałem, znaczy wiadomo, że nie wszystko sam, nie, ale wiele rzeczy znajdowałem sam i musiałem iść jakby tymi tropami, które znam, a bo nie było możliwości, nie było książek, żeby sobie sprawdzić 10 albumów 99 roku polski hip-hop, nie?
Krzysztof Kozak drugą książkę wydaje.
Tak, tak.
<laughs>
Teraz by mi było łatwiej do tego wrócić, nie?
Poczekajcie, mamy bardzo ważne pytanie z czatu. Pozwolę sobie zadać. SPORT czy 3H w takim razie?
Też na nie zwróciłam uwagę.
SPORT.
Okej.
I żeby było śmieszniej, to słuchałem, ale nowego SPORT w drodze tutaj.
O proszę.
O, proszę. I jak w ogóle, jak ci się podoba tego typu zabieg, że wracamy po 20 latach?
No ja też miałam.
Bardziej mi się podoba chyba niż oryginał. Jakkolwiek to brzmi, wiem, że to... Ale ja nie robię hip-hopu, ja sobie mogę mówić, co se chcę.
No to <laughs> w końcu, dobrze.
<laughs> <laughs> Macie, dla odmiany. Weszło mi to bardziej, bo było dla mnie... Bo sport jak wyszedł, nie wiem, to jest 9-9? To do mnie nie...
Nie, 2001, no
2001. 2001.
2001, okej.
dlatego rok temu było 20-lecie.
Tak.
Okej. No to sport nie wszedł we mnie, bo ja w tamtym czasie jak wyszła premiera, tylko ten TD półtorej albumu później, nie?
Mhm.
Mhm.
I od tego czasu gdzieś tam no, słucham Jacka swego czasu bardzo intensywnie. No i to SPORT nowe mi rozjebało głowę, w sensie jest super, bardzo mi się podoba w ogóle ten trend teraz wracania do hip-hopu.
Mhm. Wracania.
Rap News.